Dzień dobry. Cieszę się, że znowu mogę coś dla Was nagrać. Ostatnio trochę chorowałam, ale już trochę lepiej jest z siłami. Chcę Wam na początek pokazać, jak wyglądał ogród jeszcze kilka tygodni temu. Jeszcze zbierałam niedawno cukinię, jeszcze było dużo kwiatów, dużo latało owadów, a grządki były zajęte.
Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, hope to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life, every day, late at night, not okay. All I want.
A już po kilku tygodniach opadają liście, wszystko robi się brzydkie i trzeba zacząć sprzątanie. Więc zaczęło się duże sprzątanie w ogrodzie, ale ja to dosyć lubię, bo bardzo lubię zbierać materiał na kompost, bo wiem, że w przyszłym roku będę miała z tego super ziemię.
Stuck between a rock and a hard place. Do I work hard or live at my pace? You're only young once, yeah, that's all great. But I also want a future where I'm okay. Wake up,
Na grządki już wysypałam kompost z zeszłego roku, przedtem były zwapnowane.
wake up, Well, I just wanna be happy.
Na ścieżki wysypałam trociny, przez co nie będą rosły chwasty, będzie ładnie i sucho będzie można przejść pomiędzy grządkami suchymi stopami.
How to get there? Glad that you asked me. It's different for everyone. Some of us need work, others need fun. Some of us need purpose to overcome. But try to do what you love when it's said and done. 'Cause there's so many differences in each of us. Trust your gut, it can show you what you
Troszkę trocin mi zabrakło, więc na dniach będę przywozić troszkę więcej i wykończyć te wszystkie ścieżki. A tak już wyglądają moje kompostowniki. To wszystko jest materiał z jesieni. Wszystko już zdążyło opaść i nadal opada, a ja nadal tam dorzucam. Więc już jestem spokojna, że na przyszły rok będzie się robił kompost. Dosyć dużo materiału. Im więcej kwiatów, tym więcej materiału na kompost. A tu jeszcze starszy kompost, to już jest do wykończenia, do sprzątnięcia. Tak wyglądają teraz moje rabaty na skarpie. Posadziłam trzmieliny, suchodrzewy.
Grzybów u nas za dużo nie ma poza muchomorami. Jakieś pojedyncze maślaczki się pojawiają. I przyszła pora na sadzenie czosnku. Czosnek mam z zeszłego roku. Od 3 lat mam jeden i ten sam czosnek, nie kupuję nowego. I co roku wybieram największe ząbki, bo kiedy sadzimy większy ząbek, rośnie nam większy czosnek. Można powiedzieć, że hoduję coraz większe czosnki. Z sadzeniem tych ząbków można jeszcze poczekać, ale ja chciałam to mieć już z głowy i ten termin też nie jest zły do sadzenia. Tutaj widać, jaki fajny kompost z zeszłego roku wysypałam świeżo na grządkę. I może się wydawać, że głęboko sadzę te ząbki, ale no tu jest ze 2 cm warstwa kompostu, który się rozłoży. Mam nadzieję, że u Was wszystko ok, że jesteście zmotywowani do pracy w ogrodzie. Ja przyznam, że mi troszkę jest ciężko, jak jest tak zimno i mokro, to się odechciewa, no ale próbuję się motywować. Teraz się robi wszystko na przyszły rok i dopiero w przyszłym roku będzie efekt, więc o tym trzeba pamiętać. Dzięki za oglądanie, do zobaczenia niedługo.